Przeszukań w różnych regionach kraju. Praca operacyjna, która trwała ponad 2 lata. Funkcjonariusze stopniowo przenikali do jednego z najbardziej hermetycznych środowisk przestępczych w Polsce. To bojówka Combat 18, zbrojne ramię neonazistowskiego ugrupowania Krew i Honor, które powstało na wzór przybocznej gwardii Adolfa Hitlera.
To są ludzie, którzy są zafascynowani ideologią głoszoną przez Adolfa Hitlera, totalitarnym ustrojem państwa i w swoich działaniach szerzą nienawiść na tle rasowym, narodowościowym. Często dokonują też przestępstw ciężkich gatunkowo.
Funkcjonariusze poświęcili kilka miesięcy na dotarcie do członków grupy. Nie było to łatwe, bo to środowisko wyjątkowo niebezpieczne.
Jest hermetyczna grupa, która używa symboliki tak znanej tylko sobie, trzeba było tą symbolikę poznać, no, przygotować się do tej sprawy. Potwierdziliśmy kontakty naszych figurantów, czyli tych członków zorganizowanej grupy przestępczej z członkami Blood and Honour z terenu Wielkiej Brytanii, z terenu Węgier, z terenu Słowenii i innych państw.
Symbole, sposób komunikowania się to jeden z elementów działania grupy. Większość przestępców była też związana ze środowiskiem pseudokibiców, m.in. Legii Warszawa i Śląska Wrocław.
Nie mogą zaistnieć na innej płaszczyźnie, to chcą zaakcentować swoją ważność, swoją grupę podczas meczy, podczas ustawek, podczas innych publicznych manifestacji.
Neofaszyści są najprawdopodobniej odpowiedzialni za ataki na ciemnoskórych cudzoziemców i wyznawców innych religii. To oni mieli brać udział w podpaleniu meczetu w Gdańsku. Byli przygotowani na przeprowadzenie kolejnych ataków.
Wśród zatrzymanych przez nas osób były także osoby, które posiadały materiały wybuchowe oraz gotowe procedury, receptury, jak się sporządza te materiały. I z naszych informacji wynika, że materiały te miały być użyte do walki z wrogami, że tak powiem kolokwialnie, rasy.
Combat 18 zbiera też informacje o swoich wrogach. Na specjalnej stronie publikowane są zdjęcia, nazwiska i adresy osób wrogich neofaszystowskiej ideologii. Według śledczych to początek działań, bo sprawa jest rozwojowa i z pewnością dojdzie do kolejnych zatrzymań. W skład samej bojówki może wchodzić kilkadziesiąt osób. W ramach całego ugrupowania Krew i Honor w Polsce może działać nawet 1000 neonazistów.